Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na jesienne włoskie ciasto z jabłkami. Jesienne, bo to doskonały przepis na teraz, kiedy można dostać reklamówkę jabłek od sąsiada albo przynieść z własnego ogródka. Będzie nam potrzebny cały kilogram jabłek. Ale w porównaniu z szarlotką to będzie dużo lżejsze ciasto, bo mamy tylko 4 łyżki cukru i 3 łyżki masła. Nie do wiary, prawda? Dokładna lista składników będzie jak zwykle w opisie do filmu. Powiem tylko, że potrzebny będzie też cukier waniliowy, cynamon, proszek do pieczenia, 3 jajka, mleko, mąka pszenna i ewentualnie cytryna, ale nie jest absolutnie konieczna. Z jabłek należy usunąć gniazda nasienne i pokroić je na cieniutkie plasterki. Możecie ewentualnie użyć mandoliny. Jeśli chcecie bardzo eleganckie ciasto, które dobrze będzie się kroiło, to obierzcie jabłka. Ja nie obieram, bo w ten sposób mam więcej błonnika, a błonnika i tak mamy za mało w diecie. Jabłka można skropić sokiem z cytryny, żeby nie ciemniały, ale nie jest to absolutnie konieczne. Mam już wszystko przygotowane, więc zaczynamy. 3 całe jajka wbijamy do dużej misy. Misa musi być na tyle duża, żeby zmieściły się w niej wszystkie jabłka, które potem będziemy mieszać z masą. Dodajemy cukier i ubijamy. Tutaj będę używała ręcznego miksera, ale spokojnie możecie to zrobić ubijaczką do piany albo nawet widelcem. Nie chodzi tu o jakieś wielkie ubijanie, tylko połączenie się składników. Wlewamy mleko. Dodajemy rozpuszczone masło. Dodajemy przesianą mąkę, proszek do pieczenia, cukier waniliowy. Po dodaniu mąki należy dokładnie zamieszać i miksować dalej. Widać tu, że masa gęstnieje, dodajemy cynamon. I w tym momencie dodajemy już jabłka. Dodawajcie stopniowo, żeby wszystkie miały szansę pokryć się ciastem. No i teraz już widzicie, dlaczego potrzebna mi była ta duża misa, inaczej nie można by było tego porządnie wymieszać. I jeszcze dwa słowa o odpowiednich blachach do pieczenia. Może to być tortownica o średnicy 18 albo 20 cm, albo keksówka, albo płaska blacha, taka jak moja, 23 razy 33 cm. Wykładamy na wysmarowaną tłuszczem blachę, albo tak jak ja, na wyłożoną papierem blachę. Tutaj zostawiłam sobie troszkę dłuższe brzegi, żeby łatwo można było wyjąć ciasto z formy. I wykładamy całą masę na blachę. To trzeba dokładnie ucisnąć, żeby nie było wolnych przestrzeni między jabłkami.
A tutaj im lepszą wykonaliście robotę, tnąc na cienkie plasterki, tym łatwiej będzie Wam to ułożyć do formy. Jeżeli używaliście mandoliny, to w ogóle będzie bardzo ładnie. Można też lekko potrząsnąć, uderzając formą o blat. A tutaj mój delikatny błąd, postanowiłam zużyć resztkę cynamonu, który mi został, no i potem to mi się przypalało po wierzchu. Lepiej dodać wszystko do ciasta. Wstawiamy do gorącego piekarnika 180 stopni na 50 do 60 minut. Zacznijcie gdzieś na dole piekarnika i pod koniec, jeżeli chcecie trochę przybrązowić, przesuńcie formę wyżej. Pachnie cudnie pieczonymi jabłkami, masełkiem i cynamonem, więc ja nie jestem w stanie tego zostawić w świętym spokoju. Ja już zwykle nic z tym ciastem nie robię, ale można oczywiście posypać cukrem albo cukrem pudrem. U mnie to ciasto znika od razu, ale jeśli coś Wam zostanie, to możecie przechować je w lodówce. Jest dość wilgotne, więc nie zostawiałabym go długo na blacie kuchennym. Mam nadzieję, że spróbujecie kiedyś, na przykład wtedy, kiedy wpadnie Wam znienacka reklamówka jakichś niezbyt pięknych jabłek. A ja już żegnam się z Wami na dziś i do zobaczenia.